Walkiria uwięziona? Naprawdę to zrobiła.
Walkiria? To one nie są duchami?
Bądźcie ostrożni. Walkiria z krwi i kości. Nie znam groźniejszego przeciwnika.
Nie atakuje.
Wie, że tu jesteśmy? Jeszcze chwila! Gotów, ojcze! Uważaj, ojcze! Uważaj! Moment! Ostrożnie!
Pomogliście mi się wyswobodzić. Macie moją wiekuistą wdzięczność, ale moje siostry wciąż są uwięzione. Weźcie mój hełm, znajdźcie je, uwolnijcie. Los wszystkich walkirii spoczywa w waszych rękach.
Los wszystkich walkirii.
Poważna sprawa.
Delikatnie mówiąc, chłopcze.
Co o nich wiesz?
Dobre pytanie, ale odpowiedź nie będzie prosta. Wiem więcej niż inni, ale ich historia wciąż jest spowita tajemnicą. Moja własna przygoda z walkiriami skończyła się więzieniem.
Migasz się od odpowiedzi głową.
Jak mówiłem, bracie, to skomplikowane. Nie wiem dlaczego ani w jaki sposób stały się tak plugawe, ale może jeśli uwolnimy jeszcze kilka.
Mamy znowu z nimi walczyć?
Los wszystkich walkirii, chłopcze. Bardziej godne zadanie nie istnieje.
Nie będzie łatwo.
Do tej pory jakoś się tym nie przejmowałeś. Tak trzymaj, bracie.